Cyk, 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 disco polo. Możesz mi świecić latarką, bo ja nie wziąłem latarki.
No.
Ale to na pałę. Dobra, pójdziemy zobaczyć, gdzie jest y, korki, gdzie są.
Korki.
O, widzę kość. Cyk.
Czekaj, wezmę ją.
Korki mamy w piwnicy.
A. Dobra. Lej, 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 lej.
Dobra. Ło, gdzie te schody? Tu są.
Ale trzeszczą, masakra. Panie, kto panu tak robił te schody?
Idziemy zobaczyć do garażu.
Mroźne są? No nie wiem, trzeba chwilę poczekać, tak?
O, jeszcze poczekamy.
Czy...
Ja teraz w sumie chodzę i szukam tego e, jakiegoś przeklętego przedmiotu, wiesz? O, są karty tarota widzę.
O, widziałeś? A co to były te karty? Bo już nie pamiętam.
No, w sumie wszystko zależy od tego, czy masz szczęście, czy nie. Ale no, jest, jest karta od e, aktywności ducha, od e, sanity, nie? Czy pójdzie ci do góry, czy pójdzie ci na dół. To jak trafisz na kartę Hanged Man, no to praktycznie jest e, natychmiastowa śmierć, nie?
Aha.
Where are you? Where are you? Nie, musimy poszukać tego pokoju, wiesz?
Klucze wziąłem. Dobra. To daj może mi ten termometr. Zobaczymy, czy...
Kuchni szesnaście. siedemnaście w jadalni.
Ej, tu jest otwarte. Szafa, tu jest. Przed, przed pokojem.
O! Drzwi?
To ja, ja otwieram.
<clears throat> Ty dotykałeś?
Ej, dobra, może ufałką, co? Jakieś tutaj... Czy nie? Czy nie będzie jeszcze tych, tych, tych śladów? Może być?
No, nie było słychać, żeby dotknął jakieś drzwi, nie?
No nie.
Możliwe, że teraz w jakimś pokoju siedzi.
Zobaczę tutaj.
Zajdę do piwnicy, zobaczę. Jak on miał? Mark Manson.
Może tutaj na korytarzu gdzieś.
Where are you, Mark? Jest coś w piwnicy, było jakieś mroźne.
Mroźne są?
Co jest?
Ej, słyszę coś? Co to było? Ła! O! Ty kurwo jebana! Hantujesz mnie. O, ty szmato.
Mu przypierdolę, to się wywróci kołami w pizdu.
Co tu się stało?
Zabił cię?
No kurwa! Ja pierdolę! Jak mi to kurwa wyszło z piwnicy, to oszalałem.
<laughs>
Nie wierzę.
Od piwnicy wjechał?
No jak wyjechał z piwnicy, to oszalałem.
Fuck off. Get lost.
Ja mówię, aha, se gada, nie? Wychodzę z pokoju, patrzę, co jest?
<laughs>
Ej, no czemu ja tego nie, kurwa, nie ready?
To ile my mamy sanity tutaj?
Ja pierdzielę.
Ja się zdążyłem schować, ale nie byłem pewny, czy to jest Q D T.
Ja też na pewno... Bo ja patrzyłem, macham latarką T T, nie? Klikam.
No.
Patrzę, czy odpala mi się, czy miga latarka? Nie mówię, nie. Słychać go, mówię, a pewnie ten. Jak event, nie? Patrzę, kurwa, wychodzi z drzwi. Ło, oszalałem. Nie wiedziałem, gdzie się chować, masakra.
Ja byłem pewien, że jeszcze na spokojnie. Ale zacząłem jak, tak, jakoś tak dziwnie mrugać, myślałem, że bardziej to jest event.
No ja też myślę, że jestem a event na spokojnie. Leżę wygięty jak chips. Jak poncho.
Czekaj, ja ci zdjęcie zrobię.
No, zrobiłem screena. Na Steamie.
Aha, idzie.
Ale no tak wjechał bez pardonu od razu hunt? Ej, no bez jaj. Czemu tak? Hunt jest?
No jest hunt.
No idzie. Ej, gdzie on jest? Nie widać go.
Gdzieś mi tu łazi do góry.
Do góry? W piwnicy łazi.
W piwnicy? A, jest gdzieś faktycznie tam pole.
Idzie! Po schodach. Ale się drze. W piwnicy jest, spoko, wszystko wywala. Z kosą jest. W piwnicy, w piwnicy idzie. Znikł. Nie ma już po huncie chyba. Nie słychać go.
Kurde lipa, bo nie mam żadnego, żadnego dowodu nawet nie mam, nie?
Wiesz teraz?
Ale huntuję bardzo szybko, bo mieliśmy praktycznie siedemdziesiąt procent.
No ale tak huntuje, ej. Tak, tak. Bo jeszcze byłem w busie, patrzyłem i było osiemdziesiąt parę.
Także kurczę, tak pachnie.
Tak, i później wiesz, wszedłem do ciebie, tam nie wiem, no z minutę max.
Pachnie demonem.
No i mnie...
Albo taje.
Aha, bo on też tak huntował?
No, też szybciej huntuje, no.
Aha, okej.
Dobra, wiesz co?
Boże, ale... Ej, ale mnie tak wkurwił ten dół, ej, masakra, ej, no.
Ja...
Ej, ja byłem w szoku, że tak się, wiesz o co chodzi, nie?
<laughs>
Ja na pewniaka se po chacie chodzę, nie? Wszystko oświetlone, ładnie. Jak mi wyskoczył z tego garażu, e, piwnicy.
Wyłączył korki nawet.
Wiesz jak to wyglądało? Ej, masakra.
O, event.
No event, event, bo drzwi są otwarte.
No jest ten kosa.
Ja już nie myślałem, gdzie się chować, ej, naprawdę.
Are you here? Kurczę, źle zrobiłem, mogłem zgasić to światło.
Are you here? Are you close? Are you friendly? Where are you? Say something. Say something. Are you here? Are you close? Dobra, piszę.
On tak robi. Aha, pismo.
Piszę, piszę. Także może być to demon, wiesz.
Mhm.
O kurde, event.
Ej, hunt, hunt. Zamykał drzwi. Leci.
No wiem.
Już ci mówię, gdzie on jest. Idzie z piwnicy, idzie. Idzie, idzie. Ale tupie. W kuchni jest. Rzuca talerzami. Wszystkim rzucą. Ale gremlin. A ja go chyba nagram. <laughs> No w piwnicy jest. Ej, może być to tam on, ej, Kamil.
No tak obstawiam tego demona, bo tak jakoś...
Ej, o! Ej. Już nie ma go. Możesz...
Ba...
Czekaj. Drzwi otworzę. A nie, nie mogę, dobra. Już go chyba nie ma. Mi się zdaje.
No, pochać.
Ej, ale kocur, co gościu?
E, muszę mieć już ze sobą to kadzidło.
No ale jak cię zabije, no to nic nie odzyskasz, nie?
Znaczy się, no, odpalę kadzidło i ucieknę, nie?
Mhm.
No, jest na pewno pismo ducha. Jeśli to ma być demon, to potrzebuję jeszcze ultrafioletu i mroźnych, także no. Pójdę zobaczyć, jak to wygląda.
A mroźne były, nie wiesz. Chociaż tam mroźno zobaczysz.
No.
To mi zrobię zdjęcie?
Tak.
Okej. Ale się wystraszyłem, już
<laughs> No, jaki dźwięk w ogóle wydałeś na sam mroźne.
No, no to wszystko. Dobra. A ile było stopni mniej więcej?
Ultrafiolet. Minus dwa chyba było.
O, okej.
Tu jest ultrafiolet, nie?
No.
To się przejdę jeszcze zobaczyć, czy... No jest ultrafiolet. Jest, jest demon, jest demon może.
No to co? O. <laughs> O Jezu. To akurat idealnie trzy dowody mamy. Dobra, nie ma co, bo jak padniesz już po, po robocie. Lepiej iść ten.
Zaliczę tutaj jako te zdjęcie? Kurczę, nie, nie zaliczę.
A demon to co nie? My to zawsze mamy takie te. Ja na pewniaka bez kitu tam.
O, już nawet łapa zniknęła. Chciałem zdjęcie zrobić, nie, nie, nie miałem jak nawet. Aha, zadanie dodatkowe jest oczyścić obszar ducha. To pójdę mu tam zapalić.
O, fotel się buja, zajebiście.
Mhm.
Tak jak wtedy, to jak byliśmy w tym e, drewnianym, pamiętasz?
Tak, tak, tak.
Dobra. Przeżyłem. <laughs>
Klas. A że nie huntował jeszcze, nie?
Zaznacz sobie demona.
Tak. Demon, no. Ale masakra, że nie nie tej skitu.
Ale dźwięk z siebie wydałeś, ty konkretny.
No możesz puścić, bo ja nie pamiętam, jak to było. A ja się tak bałem, ej, no tak mi, no, no, ej, naprawdę uwierz mi, że nigdy tak nie było, ej, że tak na pewniaka, no i no takie pewny byłem, że no nic się nie dzieje.
<laughs> Mamy pecha, że trafiamy cały czas na demony, nie?
Ja, to się dobrze, ej, weź to puść, bo jestem